Znajdujemy się przed największym zakładem gminy Brzeszcze, który ma zostać zamknięty przez budowę drogi S1. Przypomnijmy, że to właśnie on zatrudnia ponad 3000 pracowników.
Powinna być jakaś gdzie indziej zrobiona. Na pewno. Przecież tu dużo ludzi straci pracę i wszystko, nie? No.
O budowie drogi S1.
S1? Ja nie znam takiej drogi. Gdzie to jest? Tutaj będzie za tym? Za Brzeszczami? Jak trzeba budować, to trzeba. Trudno. Jak tyle samochodów mamy, co mamy, to powinno się wybudować.
Budowa drogi S1 w ogóle nie ma takiej możliwości, żeby przechodziła przez Brzeszcze, bo to szkodzi miejsc pracy, nie? Kopalnie chcą przez to w ogóle chodzi o to, że normalnie wychodzi na to, że kopalnia jest do zamknięcia, nie? Przez drogę S1, nie? Tak już ma.
Zobaczymy, co postanowią. Mają być tutaj, no tam co chodzi o to, że chodzi o ten węgiel, nie? Żeby potem te złoża całe, co będą, to zabiorą, nie będzie można wydobywać. No i to jest problem.
Czy jest pan...
Nie? Jestem przeciwny i jak nie, to będzie protest Brzeszcz, mieszkańców Brzeszcz w sprawie tej drogi.
Dziękujemy bardzo.
Co ja sądzę o drodze S1? Mi się wydaje tak, no w tych czasach zamiast zwalniać kolejne tysiące ludzi, powinni utrzymywać miejsca pracy. No wiem, że droga będzie na przyszłość, jak zamkną kopalnię za x tam lat, będzie jakimś rozwiązaniem gospodarczym i też powstaną nowe miejsca pracy dla Brzeżna, ale no ludzie święci przed chwilą zwolnili tyle tysięcy osób z świata, a teraz są zwalniać kolejne?
Czyli kolejne...
Dają chleb ludziom. I tylko tyle.
To tyle, czyli...
Co to jest moim zdaniem poroniony pomysł tutaj w tym wariancie puścić tutaj, żeby zablokować pokład 510 dla kopalni. Moim zdaniem kopalnia daje bardzo dużo miejsc pracy i utrzymuje tutaj tę okolicę.
Czy jest pan przeciw?
Jeśli jak już skończy się koncesja kopalni, wybudować tam tą drogę już później.
Albo gdziekolwiek indziej, tak żeby...
No przez Wolę na przykład Miedź, no to też nie jest daleko. Stąd też mogło, nie wiem, pani tam burmistrz czy tam wójt, bo ja nie jestem stąd, mogłaby tam poprowadzić jakiś zjazd tutaj na Brzeszcze albo coś w tym stylu, no. Powinni coś wymyślić zastępczego, a nie zwalniać kolejne tysiące ludzi.
Inwestycja.
Ja proszę pana. Powiem tak, jest na pewno potrzebna dla rozwoju infrastruktury tutaj w naszej okolicy. To nie podlega dyskusji. I jako i pracownicy kopalni, jako mieszkaniec gminy Brzeszcze, jako przedstawiciel Komitetu Społecznego Obrony Miejsc Pracy w gminie Brzeszcze jestem jak najbardziej za jej budową. Natomiast Ta trasa nie może po drodze stwarzać problemów mających na celu likwidację miejsc pracy, a takowe zagrożenia w niektórych wariantach, a dzisiaj już się mówi tylko i wyłącznie o dwóch wariantach, które będą brane pod uwagę, jest to wariant A i B, A i C, przepraszam, i w wariancie C, który ma bardzo duże lobby polityczne i samorządowe, zagraża kopalni Brzeszcze. Jeżeli zagraża funkcjonowaniu kopalni Brzeszcze, mówiąc prostym językiem, likwidacji kopalni Brzeszcze w najbliższych latach, jeżeli by ten wariant C był realizowany, to również w dużym stopniu, ale to stopniu rzędu 80% zagraża bytowi gminie Brzeszcze. Brzeszcze na dzień dzisiejszy zatrudniająca ponad 3000 ludzi, to jest 3150 dokładnie, generuje wokół siebie dodatkowo kilka razy więcej miejsc pracy. Są to usługi różnego rodzaju, można powiedzieć o sklepach, takie PSS-y, GS-y, są to firmy transportowe, są to firmy przewozowe, są to inne firmy pracujące. Można powiedzieć, problemy przeżywa nasza gmina, ale inne gminy również przeżywały, że przy likwidacji takiego zakładu pracy, czy przy likwidacji takiej kopalni, to trzeba to pomnożyć tą skalę razy 4. Także dzisiaj możemy mówić o nawet i kilkunastu tysiącach miejsc pracy w gminie Brzeszcze. Gmina Brzeszcze była jedną, powiedziałbym, z nielicznych gmin, w której nie było tak wielkiego problemu bezrobocia ze względu na kopalnię. W tej gminie nie było do tej pory takiego problemu dla młodzieży przede wszystkim, gdyż przykładem na przykład może być ostatnie przyjęcia, jakie były na kopalni Brzeszcze, ile set ludzi młodych się przyjęło, ile podań do tej pory jest złożonych z informacji, które posiadam, jest to ponad 3,5 tysiąca podań złożonych przez młodych ludzi, dla których którą pracę się tutaj załatwia. I dzisiaj, nie daj Boże, gdyby doszło do likwidacji tej kopalni, z tej gminy nie zostanie nic. Z informacji, jakie posiadamy od dyrekcji kopalni, czy z informacji, jakie się posiada z zarządu kompanii węglowej, środki, jakie są generowane przez kopalnię, nie mówię tutaj o podatkach, ale o wszystkich środkach, bo i podatki te, które płacą do gminy jej pracownicy, to są środki rzędu około 80% zaangażowania w ogóle wszystkich środków w gminie. Także można powiedzieć, że może to pozostać to, Czy tak się stać, jak przykładem jest na przykład Wola czy Siersza. Gdybyśmy tutaj wszyscy w tej gminie mówili jednakowym głosem. No niestety, samorządowcy gminy Brzeszcze mówią całkiem zgoła coś odrębnego. W uchwale z 2009 roku, jak i w rezolucji z 2012 roku popierają budowę drogi S1 w wariancie, który przebiega przez gminę Brzeszcze, tym samym przez najlepsze pola wydobywcze kopalni Brzeszcze. I to jest wielkie zagrożenie dla tej kopalni, że wielkie tutaj tereny inwestycyjne powstaną wokół tej drogi. Tereny może i powstaną, tylko kto tu zainwestuje? Mamy prosty przykład, likwidacja ruchu drugiego w latach 90., teren zazbrojony, teren, na którym znajdowały się budynki do zaakceptowania. I co tam się stało? Jakie tam inwestycje przez gminę zostały sprowadzone? No żadne. No. Nie ubliżając temu panu, co tam prowadzi sklep z wikliną. Życzę mu wszystkiego najlepszego przetrwania. W dzisiejszej dobie to jest naprawdę ciężka sytuacja.
Powiedzieć, że od właściwie 30-40 lat jest mowa o tej drodze, prawda? Wiemy, że droga to rozwój, bo to jest możliwość szybszej komunikacji. Żyjemy w Małopolsce Zachodniej, w styku ze Śląskiem, gdzie powiedzmy ta komunikacja, chyba wszyscy z nas jako kierowcy zauważają, jest coraz trudniejsza. Mamy mieszkańców też, którzy pracują na Śląsku, w Krakowie. Myślę, że każdy do tej pracy i z pracy chce przyjechać coraz sprawniej. A dodatkowo plany nasze były takie, że droga S1 umożliwi zmianę planu zagospodarowania i uruchomi kolejne tereny usług przemysłowych. Potrzebna jest tutaj rozmowa i pewnie dojść do konsensusu, chociaż powiem, że w tym momencie trochę mam złe przeczucia, że jest na takie rozmowy za późno. Z tego powodu, że we wrześniu roku ubiegłego odbyły się konsultacje społeczne, podczas których, powiem szczerze, byłam mile zaskoczona stanowiskami mieszkańców, którzy bardzo merytorycznie omawiali cztery warianty z projektantami, czyli mówili o plusach, o minusach, bez żadnych napięć, nacisków i protestów wtedy. Więc jako burmistrz mogłam ze spokojem serca i ze spokojem sumienia napisać bardzo pozytywną opinię do wersji B i C, czyli ta, która w naszej świadomości od lat istnieje. Taką sytuację, że burmistrz wyraził pozytywną opinię do wersji B i C, natomiast Rada podjęła uchwałę o tym, że akurat mając, tak brzmi zapis, mając na uwadze strategiczne interesy kompanii węglowej, Negatywnie opiniuje wersję B, C i D, czyli po terenie obszaru górniczego KWK Brzeszcze. Można naszym zdaniem pogodzić interesy kompanii i gminy, prawda? Przecież na Śląsku buduje się drogi, kopalnie działają, prawda? Więc ja myślę, że tutaj powinniśmy myśleć razem o tym, żeby kopalnia pracowała jak najdłużej, a żebyśmy również myśleli o tym, co się stanie później, w perspektywie dłuższej niż 50 lat. Opiniujących negatywnie jest spora, prawda? Czyli negatywną opinię wydała Rada Miejska w Brzeszczach, negatywną opinię wydała Gmina Wiejska Oświęcim, negatywną opinię wydała UNICEF, Krajowa Rada Pamięci, czyli sporo podmiotów nie chce tej drogi jednak.
Temat i wymagające odpowiednich decyzji, które nie przyczynią się do likwidacji miejsc pracy w naszej gminie Brzeszcze. Brzeszcze na żywo, Janusz Mumiński.